Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i witam Was po mojej wakacyjnej przerwie. Tak właśnie niedawno wróciłem z powrotem do rzeczywistości. Wakacje się skończyły, a skoro tak, no to trzeba coś fajnego nagrać, jakiś fajny filmik, pokazać jakąś fajną bitewkę właściwie zrobić. Ponieważ w czasie mojego urlopu była aktualizacja w WOcie, były jakieś tam dodatkowe eventy, jakieś zmiany w pojazdach i tak dalej, no ja byłem troszeczkę poza tym, więc postanowiłem sobie, że po tych wszystkich modyfikacjach, które teraz się pojawiły, zagram sobie czołgiem, właściwie czołgiem legendą, czyli IS-7. Jest to dyszka, którą myślę, że z 80% osób, które na początku WOTA, grania w WOTA kilka lat temu po prostu wbijały, bo wtedy był to czołg naprawdę bardzo fajny. W tej chwili przechodził no, tam różne w międzyczasie zmiany i w tej chwili z tego, co mi się kojarzy, to ma bardzo dobrą wieżę, ona sporo odbija, aczkolwiek trzeba koniecznie uważać tutaj na te miejsca. O, teraz Wam pokazuję, o tutaj gdzieś przy wieży i przy samym dole tej wieży, bo tutaj potrafią się dyszki na hitach na przykład wbijać. Poza tym trzeba uważać bardzo na dolną płytę, która jest tutaj mocno wystawiona i tutaj się bez problemu czołgi wbijają, jak również na te tutaj policzki. Tak zwany nos szczupaka w IS-7 sugerowałby, że powinno grać się tym pojazdem na wprost, no bo wtedy tutaj mamy fajne kąty, teoretycznie powinno się tutaj pociski odbijać, ale niestety ten nos jest na tyle zadarty, że tutaj w tą płytę bez problemu czołgi przeciwnika strzelają, więc trzeba ją po prostu chować. No i też trzeba uważać bardzo na robienie side scrapa, ponieważ ustawienie tej części pancerza, która normalnie jest skontowana całkiem fajnie, bardziej w tą stronę powoduje to, że jest tu większe prawdopodobieństwo przebicia, bo mamy kąt zbliżony do kąta prostego. Oczywiście, jeśli staniemy sobie w tą stronę, to też nie miejcie złudzeń, czasami też tutaj bez problemu czołgi, znaczy bez problemu. Niektóre czołgi się tutaj będą wbijały, także ogólnie zasada, jak w większości czołgów, chowamy kadłub, wystawiamy wieżę, tak, w tych czołgach, w których wieża jest mocna. No dobra, wyciągnięty IS-7, odkurzony z zalegającego na nim kurzu, myślę, że chyba gdzieś z 5-6 miesięcy stał nieużywany, więc czas na bitwę po ostatnich zmianach. Zainteresowanych oczywiście zapraszam. No dobrze, słuchajcie, pierwsza bitwa na mapie Urwisko, losowanie na ósemki, dziewiątki, dziesiątki, czyli powinno być całkiem sympatycznie, ale ja już mam nauczkę, że jak są takie losowania, tak ustawiona jest tabelka, to moje bitwy z reguły szybko się kończą i niestety są bardzo kiepskie.
Dlatego się nie napalam, nie nastawiam, zobaczymy, co będzie. Bitwa w trybie tutaj spotkaniowym i ja póki co pojadę sobie właśnie tutaj od tej strony. Spróbuję tutaj wykorzystać właśnie wieżę, ustawić się za jakimiś kamieniami i jak coś się pojawi, no to wtedy będę strzelał. Są dwie arciochy. To nie jest dobrze. Coś tu będzie widać. Nie wiadomo, słuchajcie, nie wiadomo. Aż korci mnie, żeby tam podjechać. Ach, kurczę, no. To nie tak miało być. To nie tak miało być. O, proszę, jeszcze jeden gościu. Jeszcze się okaże, że to arciocha zaraz jeszcze będzie, która też tutaj będzie miała przestrzał. Szkoda, że się cofnąłeś, kolego, szkoda. No, nie sądziłem, że to wejdzie i tak też faktycznie stanęło się. Ale to już udało się wsadzić. Tutaj gościu stał w miarę blisko. Chować się, chować. Nie wystawiać. Dobra, udało się jeszcze zmieścić. A, arciocha. Jedna, druga. Dobra, to weszło. Ach, temu też weszło. Ja jeszcze ładuję i tam dwie arty niestety są. I tu trzeba niestety troszkę się, myślę, wycofać. Przynajmniej na jakąś krótką chwilę, żeby te arciochy skoncentrowały się gdzie indziej. O, proszę bardzo, jedna, druga.
No tu zrykoszetowałem. Nie przebito. Dobra, słuchajcie, nie ma co chyba się tam na siłę pchać, tak mi się wydaje. Spróbujemy w takim razie szczęścia w innym miejscu. Tu jest Pershing, tu jest Fazę. Pershing po strzale. Zaraz mi te arty przydzwonią. 6 do 4, czyli jeszcze wszystko się może zdarzyć. Bitwa nierozstrzygnięta tak naprawdę. Spróbuję teraz tu przeskoczyć. Do tego naszego Jagdtigera chciałbym dojechać, żeby chociaż troszkę mu pomóc. No on tam się samotnie wypuścił, a tam już i Pershing, i Face. Może mi się uda, może mi się uda coś mu pomóc.
Dobra, tamtego troszeczkę pokarałem, ale też nie jest tak, że jestem niezniszczalny, więc muszę tutaj trochę uważać. Oj, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Po co ty tam, chłopie, pojechałeś, no? No dobra, tego nie ma, ale naszego też nie ma. No i teraz teoretycznie nie powinien mnie przebić, jeżeli się z nim jakoś bym tu fajnie skleił. No ale z hitów to nieładnie. O, i ktoś mi go tutaj załatwił. Wcale nie zamierzam się tam pchać. I pojadę sobie tutaj w drugą stronę teraz. AMX M4. Twardy orzech do zgryzienia w niektórych sytuacjach. Do tego jeszcze wutek na fullu i dwie arciochy na fullu. Nasza 140, widzę, szarżuje tam po arty i nasze arciochy powinny się tam wcelować. Dobra, jednej arty nie ma i naszej 140 też nie ma. Dobrze, drugiej arty też nie ma. No i teraz zagadka, zagwozdka. Gdzie jest ten koleżka? Nie chcę tam za bardzo wyjeżdżać, bo tam wuteczek będzie miał bicie.
Ale gdzie ten gościu się skitrał? O panie. No i teraz pytanie, gdzie tamten? No nie wierzę. Szkoda, słuchajcie, szkoda. No dobrze, jestem niestety z powrotem w garażu. Niestety, bo mamy porażkę. No wyjechałem tak za szybko, mam wrażenie. Można się było spodziewać, że on tam jest przygotowany, ale nie sądziłem, że nie uda mi się schować. Myślałem, że jednak gdzieś tam mu ten strzał nie do końca wyjdzie. No dobra. Zobaczmy, co mamy. Mamy ogień skuteczny, jeśli chodzi o uszkodzenia. 3443, jeden pojazd zniszczony, także myślę, że w sumie bitwa wyszła całkiem niezła. No i tutaj niestety delikatnie na minusie, 2000 zablokowane na pancerzu, czyli jednak też ten czołg mimo wszystko coś potrafi odbić, także to jest pozytywna informacja. Także tak wyglądała, słuchajcie, pierwsza bitewka. No i zapraszam Was oczywiście na bitwę numer 2. No dobrze, kolejna bitewka to na rzece Perłowej. Kolejna bitewka na rzece Perłowej. Losowanie dziewiątki, dziesiątki po dwie arciochy. No i teraz pytanie, gdzie by tu pojechać? Korci mnie, żeby pojechać na środek i wjechać sobie tam na górkę. I tak właśnie chyba zrobię. Charfitur też chyba jedzie w tą stronę. Dobra, grzejemy, grzejemy. <clears throat> Turu, turu. Scout. Co scout? Uuu, żarowa. No ale co ty kombinujesz, chłopaku?
No i patrzcie, po co tam? Kurczę, no. I w sumie teraz szkoda, bo gdyby tu był dupa, to byśmy coś tu może razem jeszcze powalczyli, a tak? O. No i trochę kicha teraz wyszła. Dobra, ten chciał tu przeskoczyć, ale udało się go trafić. Tylko on jedzie naszym na plecy. Leopard. Gościu leopardem się tu zapuścił. Jestem ciekaw, gdzie ta T10 jest. Czy on tu jeszcze stoi? Może by mi się udało, słuchajcie, im wjechać na plecy. To byłby numer. O, kurde, kurde, znikaj, znikaj. Skoda się za mną puściła. Ale tu jest leopard. I leopardzika strzelę i taranem. Jeśli mi się uda. Bum. Tarara, bum, tarara. Dobra. I teraz się obracamy na Skodę, gdyż ona tutaj jechała właśnie. Teraz będzie uciekać. Ja ją będę gonić.
No i teraz pytanie, czy on ucieknie na środek? Na pewno na środek, bo tutaj już byłby widoczny. Więc na bank sobie tutaj musiał przelecieć. Jest T10 i jest Skoda. A, kurczę, myślałem, że przez ten murek się uda mi przebić. Chodź tu, dziadu. I teraz Skodziaweczka. On będzie tutaj pewnie w dół chciał zjechać, albo i nie. No jeszcze arta go trafiła, ale numer. Wow, tu tak trochę stromo. Ja tak nie sądziłem, że tu tak aż tak stromo. Ale dobra, udało się zjechać. Bęk, bęk, bęk. No i zostały dwie arty. Bitwa też w stylu 14-4, 15-4. Tutaj widzę, że się nic nie zmieniło nawet po tych aktualizacjach. W dalszym ciągu te losowania są tak naprawdę do dupy, bo tak nie powinno być. 15-4 bitwa, słuchajcie, no to jest parodia jakaś, no. Dobra, widzimy się w garażu. No dobrze, jesteśmy z powrotem. No i cóż, trzecia klasa, ogień skuteczny, to są chyba odznaczenia, które się cały czas dostaje tutaj. Mam wrażenie, że niezależnie od tego, co się zrobi, to i tak wpada ogień skuteczny, trzecia klasa w ogóle. Dobra, trzeci wynik pod względem zadanych uszkodzeń, jeden pojazd zniszczony, oddane 8 strzałów, 6 trafiło, 6 przebiło, 2584 zadanych uszkodzeń, 420 zablokowane, czyli właściwie tak jeden strzał, dwa strzały, to tak słabizna bym powiedział. Niewielki zarobek, bitwa trwała 5 minut 56 sekund, czyli no niecałe 6 minut, słuchajcie, no tak nie powinno być, naprawdę, to jest dla mnie cały czas niepojęte, nie rozumiem tego. No dobra, słuchajcie, tak wyglądały dwie bitewki po mojej krótkiej przerwie. Jedna na plus, jedna na minus, jak to w życiu i jak to w wocie. Średnia wychodzi 0, 50% albo wychodzimy na 0, tak? Bo jak za bardzo wyjedziemy w górę, to nas zaraz ściąga w dół. Jak za bardzo zjedziemy w dół, to nas potem wyciąga do góry i wychodzimy na 0. No dobra, co do samego pojazdu, moje wrażenia. Powiem tak. Gra przyspieszyła ewidentnie, tak? Porównując granie tym czołgiem ileś tam miesięcy temu, no nawet nie miesięcy, jak porównam sobie, jak grałem tym czołgiem na początku, no to wydawało mi się, że on jest taki fajny, mobilny i no, można tak w miarę szybko gdzieś tam się przemieścić. W tej chwili widać, że no owszem, no mobilności trochę jest, bo tam do 46 gdzieś tam on potrafi się rozpędzić, ale nie jest to pojazd, który potrafi szybko zmienić pozycję, tak? No jednak potrzebuje chwilę czasu. Jeśli chodzi o kadłub, no jest przebijany. Tutaj naprawdę widzę, że nie ma problemu dla czołgów przeciwnika, żeby kadłub przebijać, także spokojnie go przebijają. Wieża jest w miarę ok, natomiast mam niestety tutaj swoją uwagę i no troszkę jestem tak zdziwiony, że to działo, mimo że fajnie strzela, bo zadaje tak po 500 parę uszkodzeń, więc jest całkiem nieźle. No to niestety, jeśli chodzi o penetrację, to nie domaga. Taka jest prawda, słuchajcie. Moim zdaniem powinna być tutaj wielkość penetracji zwiększona. Z tego co kojarzę, tu jest 250. Jedynie na Goldzie jest powyżej 300, więc te 250 momentami niestety nie starcza. I być może dlatego sporo osób gra Goldem w tym czołgu. Ale po zmianach, no to też powinno gdzieś jednak się przełożyć. No tak, tylko że to miało się przełożyć na to, że gracze mieli używać więcej golda. No to to by się zgadzało. Okej, dobra. Zamotałem, ale wyszliśmy na prostą. Wargaming chciał, żeby gracze używali golda, no i gracze używają golda. Dobra, to mamy wyjaśnione. Okej. Także jeśli chodzi o ISA 7, niestety jest to nie ten sam pojazd, co te kilka lat temu. Nie daje już takiej frajdy, trzeba bardziej uważać, bardziej kombinować, szukać lepszych miejscówek, żeby gdzieś tylko tą wieżę ewentualnie wystawić. No i niestety, no to już nie jest taka frajda jak kiedyś, gdzie się wyjeżdżało, sklejało z przeciwnikiem, no i przeciwnik miał problem, żeby do nas się dobrać, a my mogliśmy go bez większego problemu sobie łupać. No dobrze, ja myślę, że filmik zakończę, bo to już nie ma co więcej kombinować, nie ma co tu wymyślać. Także życzę Wam spokojnego dnia, trzymajcie się i do następnego. Cześć!